Moi drodzy, mała ciekawostka, którą chciałbym Wam pokazać dzisiaj. Jest już późno, jest niedziela, właściwie już poniedziałek, wpół do pierwszej rano. Chciałem sobie wyczyścić swoją płytę, którą mam tutaj na biurku. O, trochę trzęsę. Płytę, którą mam na biurku i ona jest teraz tutaj taka gładziutka, nie wiem, czy to słyszycie, ale jest gładziutka. Tu jest bardzo brudna, chropowata. Jest na niej miarka, której nigdy nie używałem. <clears throat> Nie potrzebuję. Tak naprawdę zielona mata mi w zupełności wystarczy. Ona ma drugą stronę, która też jest brudna. Ale przy okazji chciałem wam pokazać dwa produkty, które mam od firmy Wamod. Zmywacz do farb akrylowych i Airbrush Tools Cleaner. Są to dwa produkty, które używam do jakiegoś czasu. Ten Airbrush Tools Cleaner od bardzo krótkiego czasu, co prawda, ale ten zmywacz od wielu lat używam i używam go do zmywania modeli, używam go też do czyszczenia właśnie swoich pędzelków, ale pojawił się nowy produkt Airbrush Tools Cleaner i teraz pokażę Wam, jaka jest w nich różnica. Nie wiem, jaka jest różnica składu, bo tutaj nie jest napisane dokładnie, co to jest za skład. Pewnie to jest jakaś tam do pewnego stopnia tajemnica tego, co tutaj się znajduje. Natomiast pokażę Wam, jak działają te produkty. Pokażę Wam na przykładzie pędzelka, który sobie tutaj wezmę i pokażę Wam, jak łatwo można zmyć farbę z jednej części, a później pokażę Wam drugi produkt, który użyjemy. Dobra, teraz tak trochę odzoomuję i weźmiemy sobie zmywacz do farb akrylowych. Teoretycznie powinien mi ładnie zmywać wszystko to, co tutaj jest. To są opiłki. To jest po prostu farba akrylowa, która wyszła z aerografu na przykład, czy po prostu malowane było i jest tutaj. Więc nakładam pędzelkiem, żeby to trochę się tutaj rozmoczyło. No i jak widzicie, farba zaczyna schodzić elegancko. I sobie mogę tutaj to ruszać pędzelkiem. Ciach, ciach, ciach. I sobie elegancko mogę zczyścić całą farbę. Tak jak tutaj jest. Cyk, myk. Robię to z jednym ujęciem, to zrobię, żebyście wiedzieli, że tutaj nie ma żadnej sztuczki. Ciach, tutaj sobie włożę do wody. Zakręcę sobie ten środek. No i wezmę kawałek papieru, żeby to wytrzeć.
Jest super. Ruszyło mi farbę, jest czyściutkie. Tak naprawdę mógłbym powiedzieć, że super zakończone. Ja natomiast chciałem się pozbyć, pójść dalej. Miałem tam różne, w innych miejscach miałem inne brudy. Chciałem pójść dalej, chciałem coś zrobić, chciałem coś więcej. Więc stwierdziłem, że zobaczymy, jak sobie z tym poradzi Airbrush Tools Cleaner. I zrobimy to na kawałku obok. I zobaczycie, co się będzie działo. Jak dobry jest ten środek. Potrzymam chwilę pędzelek. No i nakładamy. Też postaram się go tutaj nałożyć. Zobaczcie, co się dzieje. Farba akrylowa schodzi, ale nie tylko. Schodzi też farba, która jest pod spodem, która schodzi. Ja to od razu pojadę tutaj. Schodzi też farba, więcej przestrzeni jest. Farba, która została nałożona przez fabrykę, żeby mi tutaj zrobić krateczkę. <laughs> I teraz to, co teraz tutaj mamy, ten taki glut niestety, to jest coś, co bardzo ciężko zczyścić. Niestety. Sądzę, że za jednym takim ruchem tego nie zbiorę wszystkiego. Robi się z tego glutek zielony, bo troszeczkę chyba tego narusza powłokę tego, no i się rozmazuje. Ale nic, nie bójcie się. Bierzemy z powrotem zmywacz farb akrylowy, który jest delikatniejszym środkiem i sobie to czyścimy. Będzie się trochę trzęsło, wybaczcie, ale mam kamerę na biurku, na którym czyszczę to. Ciach. Używając tych dwóch produktów, jak widzicie, wyczyściłem sobie idealnie przestrzeń. Oczywiście to nie jest idealne. Biorę płyn do szyb Mr. Muscle, przeczyszczam, znaczy moczę, biorę sobie kawałek papieru i doprowadzam to do perfekcji już teraz. Wyczyszczone, chwilę to przeschnie i mam naprawdę czyściutką, nie klejącą się. Słyszycie różnicę? To jest naprawdę para tych produktów, one mają zupełnie inny skład. Do czego jeszcze są ten środek jest dużo lepszy. Ten środek używajcie sobie do zmywania modeli, jeśli chcecie się pozbyć farby z modeli, jeśli chcecie oczyścić plastikowy model, nawet żywiczny, podejrzewam, ktoś chyba coś robił, ale pędzelkiem trzeba go nakładać i być bardzo ostrożnym. Natomiast ten środek bardzo dobrze wyczyścił mi wiele pędzelków. Wiele pędzelków, gdzie mi farba weszła w skówkę. Wprowadziłem na trochę. Mam takie pojemniczki. O, takie pojemniczki. Wziąłem pędzelek i zacząłem po prostu wcierać.
Wcierać w ten płyn. Zacząłem sobie to wcierać i pędzelek mi, akurat nie ten, to jest jakiś pędzelek tani z Ikei, ale miałem pędzelki, które wyprowadziłem na prostą, oczyściłem je i są teraz normalnie, ich używam do malowania, a właściwie były już tylko do dry brushy tak naprawdę. Wszystkie takie rzeczy, które mi tutaj zostały jeszcze, to są różne chemia, jakaś super glue czy klej do plastiku, który się wylał i no wiadomo, zabezpieczył tą powierzchnię. No więc co? Super środek do oczyszczania różnego rodzaju rzeczy z farby. <laughs> Jak spisuje się w ogóle w airbrushu? W airbrushu czy w aerografie wpuszczam dosłownie kropelki kilka do pojemniczka, odciągam dyszę iglicę, żeby przepłynęła, płyn przepłynął i po prostu produkt zaczyna działać. Czyści mi wszystkie uszczelki. Nie zostawiałbym na dłużej, ponieważ widzę tutaj, że wchodzi w strukturę tej gumy. Obawiałbym się troszeczkę uszczelek, jeśli chodzi o zanurzenie aerografu w nim. Natomiast metalowe części spokojnie podejrzewam, że można zostawić i już. Słuchajcie, więc ja w tym momencie nie będę na Was czekał. Ja sobie po prostu dalej czyszczę swoją płytę. Niestety śmierdzi to niezmiernie i ponieważ oszczędzam czas, to sobie po prostu biorę i nakładam od razu ten środek. Ten środek to buteleczka, która wystarczy na długo, długo, długo. No może nie czyszczę takich mat, ale na długo, jeśli chodzi o czyszczenie aerografu, kosztuje, z tego co wiem, przynajmniej w sklepie Stagraf w Łodzi, kosztuje niecałe 15 zł, więc jest to bardzo ekonomiczne i bardzo wydajne pudełko. Buteleczka, bardzo wydajny płyn. I zobaczcie, to wszystko elegancko schodzi. Chwila dodatkowej pracy ze zmywaczem do farb akrylowych, żeby jakoś inaczej zadziałać, jeśli chodzi o powierzchnię i po prostu wszystko dzieje się zarąbiście. Więc ja polecam Wam, jeżeli używacie aerografu, czy chcecie wyczyścić pędzelki, polecam Wam ten środek. Pełna taka profesjonalna recenzja pojawi się wkrótce. Ja po prostu teraz wpadłem na ten koncept, pobawiłem się i chciałem Wam to z Wami się tym podzielić. Może potrzebujecie coś wyczyścić, biurko na przykład uwaliliście i rodzice się wkurzają, czy tam partnerka się wkurza, że uwaliliście jakieś biurko farbami czy innymi chemikaliami. Spróbujcie gdzieś od spodu najpierw, czy nie wyczyści politury, czy nie wyczyści na przykład takiego, wiecie, nadruku, który firma jakaś tam zrobiła. No zobaczcie, jeżeli nie wyczyści, to Bawcie się, czyszczcie i pracujcie <laughs> w porządnym otoczeniu, a nie w bajzlu, tak jak ja do tej pory pracowałem, bo nawet mi się kamera rozjeżdża i nie łapie ostrości, jak mam brudne biurko. Więc dzięki Wam bardzo, polecam Wamod. Polecam ogólnie produkty Wamodu, te dwa w szczególności. Na razie.